Dzień dobry. Dziś chwilę o chorobach ze stresu albo psychosomatycznych, emocjonalnych i duchowych aspektów chorób ze stresu. I to fragment książki. Myśli, emocje i przekonania tworzą przestrzeń, w której żyje dusza, dzięki poszerzaniu percepcji. Gdy doświadczenia z przeszłości nauczyły nas unikać pewnych sytuacji, trudno nam zmienić stworzone wzorce myśli i zachowań, ponieważ one są ochroną przed pewnymi sytuacjami. Umysł filtruje wszystko, w co wierzy, a resztę odrzuca. Gdy nie zmieniamy na niczego przez lata, nowe informacje nie są w stanie zaistnieć. Żyjemy w dysfunkcjonalnych wzorcach, tworząc wewnętrzny chaos wpływający na zewnętrzną rzeczywistość. Gdy stale krążymy w tej samej przestrzeni powtarzanych doświadczeń, w tym, co robimy wbrew sobie, nie jest możliwym iść do przodu. Gdy nie mamy uruchomionego wewnętrznego obserwatora, nie możemy zatrzymać autopilota, który niepokoi. Uczucia, myśli i przekonania są drogami do domu. Nie jesteśmy emocjami, ale tym, kto je czuje. Wszystkie miejsca na mapie według Byron Reed są w nas dostępne, podobnie jak dusza, która jest przewodnikiem. Zasadniczym rozwiązaniem jest proces uzdrowienia, a więc oświetlenia cieni, gdyż zawsze mamy dostęp do światła. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.